Cześć, witajcie, z tej strony Indie Gralny, a przed wami dwudziesty szósty odcinek z gry Plants versus. Zombies, edycja gry roku. Moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku myślę sobie, że zagramy sobie przetrwanie. Jesteśmy dalej na etapie nowej gry plus. W ostatnim odcinku rozegraliśmy sobie botaniczne zombiaki. Dajcie w ogóle znać, co myślicie o aktualnym wyglądzie kanału, bo na samej głównej stronie zmieniło się bardzo dużo, zaczynając od wszelakiej dużej ilości miniaturek. Cała, cała seria Plants versus. Zombies z tych moich pierwszych miniaturek zmieniła się w taki, jaki widzicie aktualnie. Dajcie znać, mm, oglądający Plants versus. Zombies, dajcie znać, jak wam to się podoba. Inspiracja była troszeczkę tutaj zagranicznymi youtuberami, ale według mnie takie tematyczne miniaturki są najładniejsze. Takie, wiecie, wiążące się z tematem odcinka. E, więc dobrałem je tam jakoś fajnie. E, przy tym dodałem w ogóle polską flagę na tym, na miniaturce, żeby było widać, że nagrywane przez Polaka, bo bardzo inspirowane zagranicznymi. E, no i powiem wam, że aktualnie, widząc cały wygląd kanału, nie pozostaje mi nic innego, tylko nagrywać kolejne odcinki. E, już mam rozplanowaną serię, now-, nową, kompletną serię, którą będę realizował dla was. Już wiem, że będzie kompletna, e, no bo mam to jakby wszystko już przemyślane, jak to będzie przebiegać. Nowa seria się pojawi początkiem października, będzie się pojawiała co dwa dni do końca października, więc żeby październik był zapełniony, będziecie mieli nową serię, bardzo fajną, bardzo fajną serię będziecie mieli. No i przy tym w listopadzie też mamy jakieś plany, ale na razie em, troszeczkę sobie Farm Together pogrywam, nie za dużo będzie się pojawiać. E, moi drodzy, będziemy sobie teraz grali w większości Plants versus. Zombies, e, no bo tak jak wiecie, jeżeli, e, jeżeli mowa o innych seriach, to na razie mnie nie ciągnie do tych innych gier. Chcę skończyć Plants versus. Zombies. Ostatnio jeden z widzów napisał pod poprzednim filmem, czy będę robił SURVIVAL. Mój drugi kolego, będę robił całą grę na sto procent. Ehm, nie wiem, ile z tego odcinku wyjdzie, ale nie będę przedłużał, bo już gadam dwie minuty, a nie chciałem tego dopuścić. E, pierwsze, co chciałem zrobić dziś, w dzisiejszym odcinku, to kupić sobie podwójnego słonecznika. Dokładnie, zrobiłem to. E, i dzisiaj zagramy sobie przetrwanie, myślę. E, a, jeszcze Zen Garden, no Jezu, zapomniałem o Zen Garden, ja tu gadam do was i zapomniałem o Zen Garden. Ja to jestem jednak koleś po prostu, nie? Masakra, dobra, podlejmy sobie ten Zen Garden, bo ostatnio sobie roślinki kupiliśmy.
Mm. I zobaczymy, co, co nam tutaj z nich wypadnie. E, te roślinki, z tych roślin, te roślinki będzie można sprzedać, to na pewno. <laughs> E, ale też zarobimy z nich dużo pieniędzy na samym ich podlewaniu, między innymi kryształki, które dostajemy za podlewanie, więc myślę sobie, że jak przejdziemy calutki survival, to... O właśnie, widzicie? Tutaj mamy dwie monetki, tutaj mamy dwie monetki, tu będą dwie, mo- trzy, dwie monetki. Jak przejdziemy survival, to będziemy mogli ogarnąć je jeszcze raz. Kupmy sobie troszeczkę więcej nawozu, żeby móc im tutaj nasypać. Dobra. No i co, jeszcze będziesz sobie rósł? Eee... Dobra. Jezu, zagapiłem się. Czemu się tak zagapiłem dziwnie? Eee, dobra, Zen Garden ogarnięty. Myślę, że możemy zaczynać przetrwanie dzień. Przetrwanie dzień to tryb, w którym, w którym mamy jakby taki dzienny level, ale w pięciu falach jakby. Czyli możemy sobie tutaj co falę dobierać roślinki, rozbudowywać tutaj naszą kolonię, no i przetrwać. To jest nasz główny tutaj cel. Mamy osiem pól, więc no pierwsze survivale będą dosyć trudne. Znaczy trudne, no będą na pewno łat-, łatwiejsze niż te, co będą później. Ale będzie trudno dobrać tutaj tyle roślinek, ile chcemy. Więc na początku wybierzemy sobie te takie najbardziej podstawowe roślinki. No i spróbujemy tutaj to przetrwanie przejść. To pierwsze przynajmniej, dzienne, na łatwym. Eee, kukurydza. No to, to sobie wezmę na pewno. Mm, melon, squash. O, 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 o. I co jeszcze? No chyba to, nie? Instanty. Będą tutaj dobre. Myślę sobie, że możemy... No myślę sobie, że możemy już zacząć. Grabki tutaj działają na survivalach na miejsca, gotowi do ziela. Dokładnie. Podwójny słonecznik, a raczej te rozszerzenia, które możemy sobie kupić, nakłada się na rośliny. Je się nie stawia osobno, tylko jak mamy tutaj słonecznika, możemy nałożyć to na niego, nałożyć to rozszerzenie i mamy za sto pięćdziesiąt wtedy podwójnego słonecznika. Chyba go nawet macie na miniaturce. Dobra. Pierwszy zombie zginie za pośrednictwem grabek.
E, jest jeszcze jedna rzecz do ogarnięcia na kanale, a w sumie to dwie rzeczy. E, w niektórych filmach, nawet nie wiem, czy teraz już tego nie macie jakby, bo ten film wrzucę w poniedziałek, a nagrywam go jakby w niedzielę. Dobra, myślę, że mas- masło go załatwi. E, nagrywam go w niedzielę o godzinie siedemnastej trzydzieści sześć, dokładnie siedemnastego września. E, I co? E, no i nie wiem, czy już w momencie, kiedy to oglądacie, ja sobie już tego nie poprawiłem, bo prawdopodobnie poprawię sobie to wszystko po tym odcinku. Widzicie? Poprawię sobie wszystko po tym odcinku. No cóż, to najwyżej wam powiem przed, przed tym, jak to zrobię. E, muszę zrobić dwie rzeczy na kanale, dokładnie to powklejać, ponaprawiać niektóre, na pewno ponaprawiać niektóre opisy pod niektórymi filmami, bo są różne niezgodności. E, do tego potagować je muszę. E, muszę w niektórych filmach uzupełnić te opisy, bo w niektórych filmach nie ma tego opisu najnowszego mojego. E, to myślę, że tak zrobimy. W niektórych... O kurde, co ja zrobiłem? Nie, postawiłem arbuza. A miał tutaj chyba być, nie? <laughs> A nic się nie stało. Na razie ważne jest, żeby postawić wszystkie słoneczniki. No i co jeszcze? Niektóre też miniaturki muszę dodać z polską flagą. I co jeszcze? Już zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Mm. Co to za niki? Widzicie, co się dzieje, kiedy człowiek się zagapi? Musiałem użyć instantów teraz. Może ja po prostu nie będę rozmawiał. O czym ja myślałem? Już zapomniałem. Dobra, nieważne. Nieważne, skupmy się tutaj na grze. No i tak jak mówię, muszę do, pododawać opisy, bo nie ma w niektórych filmach opisu. E, a, wiem, co miałem zrobić. Pododawać rozdziały, bo no w opisach macie w niektórych filmach rozdziały i w niektórych filmach tych rozdziałów po prostu tam nie ma. E, więc muszę sobie te rozdziały pododawać, żeby wszystkie filmy były ładne i kompletne. Potagować je muszę, żeby wszystko było cacy.
No więc tak, jak sobie już u- ułożę cały ten wygląd na kanale, no to przy, potem już tylko nagrywać kolejne odcinki. No i w sumie to tyle, co chciałem osiągnąć na tym kanale w ten weekend. <laughs> Jest jeszcze jakaś rzecz, którą miałem zrobić? Chyba nie, nie, chyba nie za bardzo. No i tak jak wam powiedziałem, będę kontynuował teraz mocno Plants versus. Zombies, mam w planach calutkie je ukończyć, czyli wszystkie puzzle, wszystkie endlessy chcę wam pokazać, wszystkie survivale, wszystkie minigry, wszystkie achievementy zrobić. No i przede wszystkim ten achievement z Yetim również będę nagrywał, jak będę podchodził do, jakby do tego. Chodzi mi o to, że będę nagrywał, jak ponownie przechodzę przygodę. Myślałem, żeby sobie to pominąć i sobie gdzieś to, wy... nie wiem, zrobić sobie to poza odcinkiem, ale myślę, że zrobię na odcinku. Zrobimy coś takiego ala, można powiedzieć, coś takiego ala, hmm, no taką po prostu przedłużoną serię, że ja sobie przechodzę przygodę poza, znaczy przechodzę sobie przygodę ponownie z moimi już roślinkami, które miałem. Wiecie, o co chodzi raczej. Dobra. Jest cacy. Jest wszystko cacy. Jest wszyściutko cacy. Dobra, rozpoczynamy drugą flagę. Hmm. Co byśmy mogli tutaj wziąć? Na pewno słonecznik... Nie, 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 nie. Tego podwójnego słonecznika. Jak to wygląda? No, nie potrzebujemy dwóch roślin wziąć, czyli kukurydzy i, i tego, i, i słonecznika. Więc myślę sobie, że teraz będziemy budować orzecha i kolczaka. Eee, Jezu, co ja wziąłem? Kukurydzy nie muszę brać, nie? Mm, no myślę, że sobie weźmiemy tego groszkostrzała lodowego. Myślę, że to sobie weźmiemy. To sobie można wziąć tak na wszelki. No i co jeszcze byśmy mogli tutaj sobie wziąć? Tak sobie, tak się zastanawiam. Może to? A zobaczmy, jak to się spisze. No ale te podwójne słoneczniki są po prostu nieziemskie. No, będzie, będzie fajnie tutaj się wszystko działo. Jeszcze nie mam imitatora, więc nie mogę sobie podwójnych roślin brać. Miny mogłem wziąć cholipka, ale i tak nie przeskoczą tutaj ci styczkami przez te duże orzechy, więc... Więc no. Okej, trzeba stawiać te podwójne słoneczniki.
Jezu, dobrze, że ten orzech mi się nie postawił tu. Obok tam, gdzie chomper powinien stać. Dobra. No, widzę, że słonecznik znowu się załadował. Więc możemy sobie go tutaj postawić. Okej. Te kolce są bardzo pomocne. Okej. W porządku. Ehm, przepraszam, że dzisiaj nie, tak się tak słabo zacząłem początek filmu i że też nie mam, nie mam za bardzo tematów do rozmowy. No ale ch- chyba wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. No, zrobiłem remodernizację kanału i em, plan, teraz chciałbym troszeczkę tych filmów z planców ponagrywać do przodu troszeczkę. E, dobra. Czy ja mam wszystko z tych tych? Tak, kolce mam wszystkie, więc teraz tylko to, to, to. A myślę, że sobie to też wezmę. O. Tylko że no masełko jest, nie? No dobra, to w takim razie weźmy sobie tylko te e, katapulty arbuzowe. No i co, no, no nic nie pozostaje, nie? Jakby to i to brakuje nam tutaj. Mhm. Tak jak mówiłem. Kurde, ten atomowy, atomowy grzyb jest fajny, mogłem sobie go wziąć zamiast tych dwóch instantów. Ale dobra, no nic nie poradzę już na to. Troszeczkę rozkojarzony jestem dzisiaj.
Te podwójne kolce są bardzo fajne. Oj, przepraszam was za tą małą pauzę, ale no. Miałem wjazd na pokój. Zdarza się tak czasami. Niestety. Oho, jeszcze ten się pojawił teraz, no to nieźle. O, widzicie? Ten duży pień go blokuje. O, super. Ciekaw jestem, czy się pojawią ci tutaj, co spadają z góry i kradną rośliny. To mnie ciekawi teraz bardzo. I czy Zomboni się pojawi, bo jeżeli Zomboni się pojawi, to trzeba będzie kolce wziąć. No ale nie, Zomboni się nie pojawia. Czyli podwójny słonecznik. I chyba będziemy teraz na kawę grali, nie? To, to, to. No w sumie nie. To, to co obszarowo wybucha. To, to, to. Mm, hmm, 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 hmm. Parasol? Nie no, parasol tu nie będzie potrzebny. No ja się zastanawiam teraz, co tu się przyda teraz takiego bardzo fajnego, ważnego, ciekawego. Chyba nie ma takiej rośliny tutaj już. Za mało roślin w Plants versus. Zombies jest. To bym musiał sobie, no tego squasha wziąć na dodatek, na dokładkę. Ale zamiast squasha będzie lepszy ten, jeżeli pojawi się ten, ten, ten jeżeli ten tańczący się pojawi. To jest plan. No bo pumpkina mam, więc... Więc no. Kurde, mogłem tego potrójnego piszutera wziąć, bym go tutaj gdzieś wstawił. On jest fajny. To na pewno tak. Lecimy z arbuzem. Tu zrobimy miejsce dla...
No wiadomo, po to tu miejsce zrobimy. Po to, aby móc wisienki wybuchać. Bardzo szybko się te arbuzy odradzają, nie żeby coś. O, widzicie? Teraz ten sobie... Ty! Co on zaczął wpieprzać tam? Aha. No to świetnie. Myślałem, że on go nie zjadł po prostu. No tutaj się kolce nie nadają, tutaj powinny być miejsca na wybuchy. O, na przykład patrzcie na to. Aha, bo on nie działał przez to, że kawy na niego nie użyłem. Czyli teraz, o widzicie, poczekajcie, pyk. I teraz. Teraz zadziała. O, widzicie, odwrócił się. No i wyszedłem na pulpit, no to ja jestem niezły, nie? No arbuzy na pewno wzmocnią wygraną. Jeżeli w środku się kumuluje dziewięć arbuzów zbijających zombiaki, to wiadomo, że to jest progres. Dobra, ostatnia fala, przedostatnia. No jeszcze tego, tego nie będziemy używać. Myślę, że najpierw zrobimy to tak. Trochę monetek. Trochę grozy. Trochę zabawy. Te potrójne by się można było tutaj wziąć w sumie. To by to, co, to by to było dobre, powie, powiem, powiedzmy. Chyba te podwójne, nie? Bo te tripitery to tak naprawdę to... Choć w sumie. To by tam byłoby dobre. Jeszcze takie, takiego, co, coś, coś mocniejszego. Bo to jest ostatnia fala, nie? To jest finałowa fala survivalu. Co by można było wziąć? Gwiazdki? Czy może po prostu zwykłe repeatery? Albo po prostu arbuzy. Nie no, to są lepsze, bo są droższe. I za to potrafią się skumulować w trójkę. Więc myślę sobie, że to, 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 to...
Arbuz. Nie no, arbuz nie. Arbuz już nie jest potrzebny tutaj. No wiadomo, dyńka. To i dyńka, nie? I to jest wszystko, co potrzebujemy na ten moment. Mhm. To jest wszystko. Bo tak naprawdę to jest już, to jest już ostatnia fala leci teraz. Taka największa. O Jezu, mogłem tu postawić. Ale to i tak bardzo szybko się odradza. No i tyle. No i tak naprawdę to jest wszystko. To jest cały SURVIVAL, który dzisiaj zrobiliśmy. N- nic bardziej ambitnego tutaj nie zbuduję. Nie żeby coś. Tu już końcówka leci. Oho, widzicie? Ten się w ogóle pojawił za, za orzechem. No to jest już ostatnia fala. Patrzcie na to. Idzie sobie ten duży, idzie sobie ten grzyb mocarny. Puszczam kawę. Puszczam kawę. Prawie wszystko, nie? Tak prawie, prawie. Tancem sobie jeszcze w... No nie no, chciał. Jest, udało się. Moi drodzy, udało się, ukończyliśmy SURVIVAL. Wreszcie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Udało się. Udało się. Moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was do zostawienia opinii w komentarzu, zostawienia kciuka w górę, do zostawienia subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie albo jesteście nowi. Ja się z wami żegnam i kolejny film pojawi się oczywiście jutro. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!